Cześć wam. No to jest droga z tłucznia kolejowego, grubego. Już ją kilka razy robiłem tą drogę. Ta droga jest wysypana tym tłuczniem gdzieś około czterech lat. Jest to nasypane, nasypane ze trzydzieści centymetrów tego tłucznia. Sami żeśmy wozili to na tą drogę. Latem, jak jest ta droga sucha, to jest ona bardzo ciężka do robienia, bo to jest po prostu jeden wielki zaklepany kamień. To rwać to się rwie jak asfalt. Dzięki Bogu pogoda mi troszkę sprzyjała dzisiejszego wieczora, dzisiejszej nocy i popadało deszczem. Popadało tak dobrze deszczem. Ta droga namokła, no i udało się ułożyć. Droga wyszła całkiem przyzwoicie. W sumie jak, jak zawsze ta droga wychodzi przyzwoicie, bo tu jest dużo materiału i można tę drogę sobie fajnie układać, tak jak się chce, tylko że początek jest zawsze najgorszy, bo trzeba to zerwać i tego materiału sobie narobić. Ale mówię, dzisiaj akurat było fartownie, że popadał ten deszcz i, tego i tą drogę mogłem zerwać sobie troszeczkę łatwiej. Nie zawsze drogi tak fajnie wychodzą jak na stole, tak jak tutaj, bo czasami są takie drogi wąskie z korzeniami, z kamieniami, gruzem jakimś grągowie, co w te drogi jeszcze zostało wbudowane. No i tak to później wygląda, jak siedem nieszczęść, jak zrobimy taką drogę. No ale pamiętajcie jedną taką fajną rzecz, że co by nie było, co byś nie zrobił, i tak zawsze ta droga będzie lepiej wyglądała jak przed twoim robieniem. A kiedyś taki mądry człowiek mi powiedział jedną fajną taką rzecz. Jak zaczynałem robić na równarce, taki pan przyszedł do mnie i ja mówię, że źle ta droga wygląda. Mówi, po prostu jest kurde tragedia ta droga, bo tutaj o takie rzeczy są nieprzyjemne, jakieś tam brewki, pierdoły. A on mówi do mnie tak: Łukasz, to jest tak jak blizna. Na początku wygląda źle, a potem wygląda coraz lepiej. To tak samo ja wam mogę to powiedzieć. To jest jak blizna. Na początku będzie wyglądało to kiepsko, dopóki to się nie zajeździ, nie uklepie, a potem to będzie wyglądało jeszcze lepiej. Kurwa, ale mądrości wam powiedziałem. Ło, dobra, dzięki chłopaki za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie.